Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko czternaście milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, wiesz, no ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika. Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega okazja. Kup kostkę brukową firmy Drog Bruk, a otrzymasz prezent. O szczegóły zapytaj sprzedawcę.
Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej. I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek H B O. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Agnieszka Walczak, dzień dobry. Jest wtorek, ósmego grudnia, pora na magazyn miejski. Zaczniemy go oczywiście skrótem najważniejszych informacji dnia. Włamania do kaliskich kościołów.
Dzięki informacjom przekazanym przez świadków zdarzenia, policjanci znali rysopis sprawcy. Mężczyzna został zatrzymany niespełna godzinę później na terenie Kalisza.
Przychodnie w dobie epidemii.
To jest właśnie, proszę Państwa, śluza lekarska, czysta, gdzie zabezpieczamy się w ten sposób, że także obuwie jest dezynfekowane.
Dla starszych i przewlekle chorych coraz bliżej powstania domu Matki Teresy.
Chcemy nieść osobę, osobom chorym obłożnie, czyli takim, którzy już nie mogą egzystować samodzielnie w swoim domu.
Zapraszam na szczegóły. Włamania do kaliskich kościołów. W weekend czterdziestodwuletni mężczyzna włamał się do kościoła garnizonowego, z którego ukradł pieniądze ze skarbon i próbował włamać się do kościoła pod wezwaniem świętego Gotarda. Dzięki świadkom przestępca został szybko ujęty.
W sobotę policjanci otrzymali zgłoszenie o próbie włamania do kościoła pod wezwaniem świętego Gotarda w Kaliszu. Złodzieja spłoszył system alarmowy. Sprawca zdążył jednak uszkodzić zamek zamontowany w metalowej kracie znajdującej się w kruchcie za wejściem do kościoła.
Jakiś czas później policjanci przyjęli podobne zgłoszenie, w tym przypadku chodziło o włamanie do kościoła garnizonowego, gdzie sprawca wszedł do środka i ukradł pieniądze znajdujące się w kościelnych skarbonach. Dzięki informacjom przekazanym przez świadków zdarzenia, policjanci znali rysopis sprawcy. Mężczyzna został zatrzymany niespełna godzinę później na terenie Kalisza.
Okazało się, że to czterdziestodwuletni mieszkaniec województwa dolnośląskiego. W plecaku, który miał przy sobie, policjanci odnaleźli między innymi dwa łomy, szczypce do przecinania kabli oraz szlifierkę kątową z tarczami do cięcia metalu. Mężczyzna miał również przy sobie pieniądze pochodzące z kradzieży. Czterdziestodwulatek usłyszał zarzuty włamania i usiłowania kradzieży z włamaniem. Mężczyzna działał w warunkach recydywy, czyli powrotu do przestępstwa. Grozi mu do piętnastu lat więzienia.
Teraz sprawdzimy statystyki dotyczące zakażeń. W poniedziałek był duży spadek nowych zachorowań, a co przyniósł wtorek?
Dziś w całym kraju jest dwa razy tyle zakażonych co wczoraj. Niepokojąco wzrosła ponownie liczba ofiar śmiertelnych kowida i chorób współistniejących. W Polsce ostatniej doby z tego powodu zmarło czterysta jedenaście osób. W Kaliszu nie było ofiar śmiertelnych, ale jedna w powiecie kaliskim. W naszym mieście wykryto siedem nowych zakażonych, w powiecie czterech, a w całej Wielkopolsce pięćset osiemdziesiąt nowych infekcji.
Właściwie od wiosny przychodnie lekarskie pracują w trybie reżimu sanitarnego. Nie ma już kolejek przed gabinetami. Na bezpośrednią wizytę wejdziemy tylko w określonych przypadkach i na konkretną godzinę. Powszechne są teleporady, a jeśli trafi się pacjent z podejrzeniem koronawirusa, zostanie przyjęty w specjalnie utworzonej izolatce.
Przychodnia na Dobrzecu. Drzwi zamknięte na klucz. Zostaniemy wpuszczeni tylko gdy wcześniej umówiliśmy się na wizytę i przede wszystkim gdy zgodę na nasze przyjście wyrazi lekarz. Duża część pacjentów zgłasza się teraz z objawami infekcji i tu w głowie chorego i lekarza pojawia się pytanie: COVID czy zwykłe przeziębienie?
Dzwoni do mnie pacjent czy pacjentka, mówi: panie doktorze, mam to, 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 to i to, a temperatura taka, a taka, a siaka, owaka. No ja trochę mam doświadczenia medycznego i mogę wyczuć, czy to jest jakaś zwykła infekcja, czy to jest coś poważniejszego.
Z reguły początkowo zlecam jakieś leki typu na przeziębienie, tego typu i proszę o kontakt za dwa, trzy dni. Jeżeli mi pacjentka czy pacjent zadzwoni, że się gorzej czuje, to ja mówię, patrzę, o której godzinie mam poumawianych pacjentów, proszę przyjść dziewiąta trzydzieści, dziesiąta.
I przychodzi nie do gabinetu, ale do specjalnie utworzonej izolatki.
Tak, taki pacjent jest umawiany na konkretną godzinę, o której ma się pojawić. I tutaj stworzyliśmy w przychodni specjalne izolatorium. I teraz tak, pacjent wchodzi osobnym wejściem przez specjalną śluzę, co będziecie mieli okazję Państwo za chwilę zobaczyć. Natomiast lekarz musi się dostać tam przez śluzę czystą, tak zwaną lekarską, gdzie musi się, że tak powiem, odziać we wszystkie zabezpieczenia zgodne z wymogami epidemicznymi i dopiero przechodzi do miejsca, gdzie jest pacjent. Także zapraszam, możemy sobie obejrzeć, jak to wygląda. Proszę za mną. To jest właśnie, proszę Państwa, śluza lekarska, czysta, gdzie zabezpieczamy się w ten sposób, że także obuwie jest dezynfekowane specjalnymi płynami antybakteryjnymi, antygrzybicznymi i przeciwwirusowymi. Tutaj z pielęgniarką lekarz jest ubierany we właściwe wymagane stroje, tak? I teraz przechodzimy dalej do śluzy, w której znajduje się pacjent i oczekuje na lekarza, tak? To jest dlatego opis też jest izolatorium. Proszę bardzo, proszę przodem. Przepraszam, pan chodzi. No i tutaj przygotowaliśmy takie trzy miejsca dla takich pacjentów. Tak jak widzicie Państwo, kubatura odpowiada przepisom epidemicznym. Tak samo jest pomieszczenie oczywiście cały czas wietrzone świeżym zewnętrznym powietrzem. Nie może być tu żadnej klimatyzacji, żadnego sztucznego systemu wentylacyjnego. No i teraz, proszę Państwa, tamtymi drzwiami wchodzi pacjent do izolatorium. Tutaj się rozbiera, jeżeli chodzi o kurtkę i tak dalej, dezynfekuje też ręce, też jest dezynfekcja obuwia, żeby to było jak najbardziej sterylne pomieszczenie. No i na jednym, na jednej z kozetek po prostu siada lekarz, tak jak opowiedziałem, wchodzi tutaj przez śluzę lekarską i, że tak powiem, zaopatrzony we wszystkie środki ochrony osobistej, rozpoczyna wizytę i badanie takiego pacjenta.
Gdy są ku temu powody, lekarz wypisuje skierowanie na test w kierunku koronawirusa. Statystycznie połowa skierowanych na wymaz ma pozytywny wynik, a podstawowa forma działania przychodni, czyli teleporady, mimo początkowego oporu, teraz w większości są pozytywnie oceniane zarówno przez pacjentów, jak i lekarzy.
Ja mam starych pacjentów. Ja pracuję tu czterdzieści lat. Ci, co byli młodzi, to teraz są starzy. I w tej chwili, jak z nimi rozmawiam, czy jak się widzę nieraz w sklepie, czy, czy ten, są zadowoleni w tej chwili.
Bo naprawdę na spokojnie można porozmawiać i wszystko załatwić, wszystko sobie uzgodnić.
Udogodnieniem są też e-skierowania do lekarzy specjalistów, czyli skierowania w formie elektronicznej. Dzięki temu nie trzeba po dokument specjalnie chodzić do lekarza rodzinnego. Już teraz coraz więcej przychodni je wprowadza, a od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będzie to ustawowy obowiązek.
Prezent od ozdrowieńców. Osoby, które przechorowały COVID dziewiętnaście w czasie mikołajkowej akcji poboru osocza oddały prawie trzydzieści litrów płynu, który pomaga w leczeniu ciężkich przypadków choroby. Taki zapas starczy na kilka dni, więc wszyscy, którzy koronawirusa mają już za sobą, są wyczekiwani w Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa oraz wszystkich jego siedzibach. Podobnie wyczekiwani są krwiodawcy, bo wiadomo, że tego leku też nigdy za wiele. Mikołajki z ozdrowieńcami dały, pozostając przy świątecznych nazwach, całą pakę osocza. Zgłosiło się prawie pięćdziesiąt osób, a czterdzieści trzy zostały zakwalifikowane jako dawcy. Każda z nich mogła oddać sześćset pięćdziesiąt mililitrów osocza, czyli łącznie prawie trzydzieści litrów leku.
I w sumie zgłosiło się do nas około pięćdziesięciu osób, z czego czterdzieści trzy oddały osocze. Także trzy osoby oddały w Ostrowie, pięć osób oddało w Ostrzeszowie, natomiast w Koninie i Krotoszynie dziesięć osób, pozostałe osoby u nas w Centrum Krwiodawstwa. Także to już jest liczba osób, które w tej chwili się zgłosiły na tą akcję dedykowaną ozdrowieńcom w sobotę. Naprawdę była już taka no, istotna, która po... No i te osoby bardzo pomogły nam tutaj podreperować nasze magazyny, stany magazynowe, żebyśmy nie dopuścili do sytuacji, że pobieramy osocze i następnego dnia je wydajemy, tylko mamy chociaż dwa dni zapasu i wiemy po prostu, czym dysponujemy i wiemy, wtedy mamy pewność, że możemy chorym to osocze przekazać.
Obecnie każda ilość osocza rozchodzi się błyskawicznie. Najbardziej krytyczny był przełom października i listopada. Wtedy też liczba wykrytych przypadków koronawirusa w Polsce była bardzo duża i wyjątkowo dramatycznie wielu pacjentów było hospitalizowanych i czekało na osocze ozdrowieńców z przeciwciałami, które łagodzą przebieg choroby.
W nocy spływały zapotrzebowania, a kolejnego dnia rano my już to osocze wydawaliśmy. Także wymagało to tutaj z naszej strony, ze strony krwiodawstwa, no, ogromnego zaangażowania, w ogóle organizacji dobrej, żeby, żeby rzeczywiście to osocze zaraz po, po pobraniu, po przebadaniu trafiało do chorych. Tak? Natomiast teraz dzięki temu, że mamy zapas na dwa trzy dni osocza, to jest nam łatwiej nim gospodarować, tak? Zapotrzebowania spływają, możemy kontaktować się z lekarzami w szpitalach, możemy Nasi lekarze z naszego centrum mogą przedyskutować, tak, stan zdrowia, porozmawiać na temat stanu zdrowia pacjenta. Możemy dobrać osocza odpowiednią, odpowiednim wysokim mianie przeciwciał anty-SARS-CoV dwa, także ta sytuacja, powiedziałabym, już jest bardziej znormalizowana.
W czasie poprzedniej akcji dedykowanej ozdrowieńcom udało się pobrać pięć litrów osocza. Kolejna taka zapowiadana jest na połowę grudnia, ale aktualnie planowana jest jedynie w oddziale terenowym w Koninie. Osocze można oddawać też od poniedziałku do piątku. Każdy ozdrowieniec nawet trzykrotnie. Skupia około siedmiuset seniorów. Razem wypoczywają, rozwijają swoje pasje i przede wszystkim tworzą jedną wielką rodzinę. Dziś w Seniorze na medal pokażemy, jak działa Kaliskie Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów. Zobaczcie zapowiedź siódmego odcinka programu.
Każdy z nas jest tyle wart, ile dobrego zrobi dla drugiego człowieka. Takie motto wisi w siedzibie Kaliskiego Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów, u którego dziś będziemy gościć. Być komuś potrzebnym to bardzo ważne dla każdego człowieka, ale by mądrze dbać o innych, najpierw musimy zadbać o siebie. I o tym zdrowym egoizmie będzie dziś mowa. Zapraszam na siódmy odcinek Seniora na medal, a w nim Mirosława Kolańczyk uczy seniorów kolorowej jesieni życia.
Żyjmy swoim życiem, naprawdę warto, naprawdę warto. Czujemy się młodziej, lepiej, naprawdę.
Talenty i wspólne zajęcia, co dzieje się przy Targowej. Ta pasja co pani daje?
Dużą radość. No, spędzam też przy tym sporo czasu, ale to daje dużą satysfakcję, dużą radość.
Dużo daje właśnie ruch przy tym stole i, no i samo towarzystwo, nie?
Prezenty i życzenia dla kaliskich kombatantów.
Szanowni Państwo, życzę Wam zdrowia, pogody ducha, optymizmu tak potrzebnego w tym szczególnym czasie.
Jest nowy numer Kaliskiego Seniora.
Ja zachęcam do skorzystania i przeczytania fajnej lektury. Wieczory są długie.
Paweł Kukiz wykluczony z Koalicji Polskiej, w której dominuje P S L, ale jak się okazuje, Kalisz i powiat kaliski będą wyjątkiem na mapie ogólnopolskiej, bo u nas kukizowcy będą współpracować z P S L-em.
Paweł Kukiz został wykluczony przez Naczelną Radę P S L ze współtworzonej przez siebie Koalicji Polskiej po tym, jak w Sejmie poparł uchwałę PiSu w sprawie weta przeciw włączeniu praworządności z unijnym budżetem. Rozłam między kukizowcami a ludowcami ma głębsze konsekwencje dla tych pierwszych. Część działaczy odwróciło się od Pawła Kukiza i chce pozostać przy ścisłej współpracy z P S L-em i dalej tworzyć Koalicję Polską. Tak jest w naszym regionie.
To jest decyzja, na, ja mówię, no to jest tak nagle się stało, że w tej chwili trudno mi się wypowiedzieć, ale no myślę, że znajdziemy jakąś płaszczyznę tutaj dalszej współpracy. No.
Już, już niejako Kukiz piętnaście wiadomo, że skoro taka decyzja zapadła, no pomyślimy nad jakimiś innymi formami, formułami.
Kilkudziesięciu działaczy z regionu kaliskiego nie chce być dalej w Kukiz piętnaście, ale nie chce też być członkami P S L u.
My, my mówimy o Koalicji Polskiej, więc to nie jest tak, że państwo przystępują i stają się członkami Polskiego Stronnictwa Ludowego, tylko pozostają w Koalicji Polskiej.
No właśnie, tak.
Byli kukizowcy z Kalisza i regionu podtrzymują postulaty swojego dawnego lidera, chcą między innymi referendów, jednomandatowych okręgów wyborczych, prawa do odwołania posła w trakcie jego kadencji, ale uważają, że postulaty te prędzej zrealizują w zdominowanej przez P S L Koalicji Polskiej niż z Pawłem Kukizem i chętni do współpracy z ludowcami są działacze Kukiza z całego powiatu.
Roki. Oczywiście w zakresie jednocześnie kultury z tym związanej też będzie realizowane to, co ewentualnie z możliwości w obszarze bezpieczeństwa publicznego.
Nie tylko Kalisz, ale i gminy, sąsiednie gminy Godziesze, Brzeziny, Szczytniki. No, wybory samorządowe w Brzezinach wygraliśmy w dwa tysiące osiemnastym, gdzie też mamy swoich radnych z Kukiza, wójta z Kukiza, także ja mówię, to jest jeszcze kwestia do, do omówienia.
Byli kukizowcy z naszego regionu jako pierwsi w kraju ogłosili, że z Koalicji Polskiej nie odchodzą.
Nie znam innego takiego miejsca, w którym w tak krótkim czasie doszłoby akurat do takiej deklaracji, natomiast sądzę, że to jest pierwsza taka informacja.
Grupa działaczy odchodząca z Kukiz piętnaście na razie nie informuje, czy i jaką organizację założy. Deklarują za to, że nie chcą wchodzić do P S L u, ale współpracować z nim jako pełnoprawni partnerzy.
Poszczególnych środowisk, radnych, formacji politycznych.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to wiosną ruszy budowa domu Matki Teresy na osiedlu Ogrody. Ośrodek ma zapewnić zarówno opiekę całodobową, jak i dzienną dla około sześćdziesięciu osób.
Dom Matki Teresy na Kaliskich Ogrodach to wielki cel Fundacji Mocni Miłością. Ma to być miejsce, które łączy w sobie cechy profesjonalnej placówki medycznej z ciepłem rodzinnego ogniska.
Najważniejsza jego cecha to, że to będzie placówka niekomercyjna, czyli że nie jesteśmy nastawieni na żaden zysk, że ta placówka tylko musi się utrzymać sama z siebie. Takiej placówki społecznej, niekomercyjnej póki co w Kaliszu, ani tutaj w naszym rejonie nie ma. Chcemy nieść osobę osobom chorym obłożnie, czyli takim, którzy już nie mogą egzystować samodzielnie w swoim domu. Wymagają sporej pracy i specjalistycznej opieki.
Dom miałby zapewniać opiekę całodobową dla około trzydziestu podopiecznych w pokojach dwuosobowych i zajęcia dzienne rehabilitacyjne dla również około trzydziestu osób. Jest już coraz bliżej do wbicia pierwszej łopaty.
Jest ukończony projekt. E, mamy wstępne warunki zabudowy uzgodnione.
Złożyliśmy dokumenty w Urzędzie Miasta, czyli prośbę o pozwolenie na budowę. Czekamy na decyzję. Jeszcze dopełniamy tam kilka formalności. No i mam nadzieję, że niebawem otrzymamy pozytywną odpowiedź, czyli zgodę na budowę i później, jak tylko warunki pogodowe, może nie wczesną wiosną, bo tutaj jest troszeczkę mokro, ale gdzieś tam kwiecień, maj chcielibyśmy rozpocząć budowę. Szukamy też firmy, która mogłaby to wykonywać. Także jesteśmy już blisko.
Koszt całej inwestycji szacowano jest na około pięć milionów złotych. Fundacja ma środki na pierwszy etap prac, około pięćset tysięcy złotych.
Dzisiaj mamy środki na pierwszy etap, czyli na prace ziemne, a na dalsze etapy oczywiście będziemy zbierać, będziemy prosić i wykorzystuję także tę okazję, aby na ten cel różni ludzie dobrej woli, którzy mają zrozumienie sprawy i otwarte serce, żeby nas wspierali. Bardzo o to proszę.
Jak wesprzeć dzieło fundacji? Można to zrobić między innymi poprzez stronę mocni miłością kropka p l.
Administrator apostolski diecezji kaliskiej przeprasza za słowa ojca Rydzyka. Czy najświeższe oferty pracy z kaliskiego pośredniaka? Między innymi takie tematy czekają na Was na portalu fakty kaliskie kropka p l. Już za chwilę na naszej antenie Senior na medal. Ja dziękuję za uwagę. Magazyn Miejski w środę o siedemnastej piętnaście.